Prowadzi Poganowski 11,5 punkta. Za nim Perez, Meksyk i Gwatemalczyk Mendez. Przepraszam bardzo. Jan Kowalczyk rozpoczyna. Artemor, przypomnę, w pierwszym przejeździe tylko jedna zrzutka, trzecia przeszkoda szalenie niebezpieczna. Poszedł, dźwignął te nogi. Trzy przeszkody za nim. Emocje sięgają szczytu teraz, proszę Państwa. Potrójna przeszkoda. I jeszcze raz przeszedł. Coś nieprawdopodobnego. Teraz najedzie na ten mur. Wysokość 1,70 m. Uspokoił Artemor. Przeszedł. Szósta przeszkoda. Przeszedł z ogromnym zapasem i teraz ten rów z wodą. Zamykam oczy. Zrzutka. 4 punkty. Jednak. Ale jeszcze, proszę Państwa, przypomnę. Jeszcze, jeszcze. Dobrze. Tylko jedna zrzutka. Dwie przeszkody do końca. Zamarłem, ale ten drąg po tańcu utrzymał się. Ostatnia przeszkoda. Szerokość 2 metry. Przeszedł, proszę Państwa! Tylko jedna zrzutka. 8 punktów. Jan Kowalczyk prowadzi w tej chwili. A więc, proszę Państwa, medal pewny. Na razie srebrny, na razie srebrny. I za chwilę Mikołaj Korolkow na espadronie. Najlepszy jej skaczący koń w ekipie radzieckiej. Jan Kowalczyk, proszę Państwa, już w pewnym momencie, kiedy tam na tej wodzie Artemor pakował kopyta, chciałem powiedzieć, przydałaby się drobnica, ta wspaniała drobnica, na której Jan Kowalczyk uzyskiwał tak wspaniałe sukcesy. Pragnę przypomnieć, proszę Państwa, że 56 lat temu Adam Królikiewicz na legendarnym Pikadorze zdobył brązowy medal na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu. Potem cała plejada wspaniałych jeźdźców: Janusz Komorowski, Karol Rumel, Marian Babirecki na słynnym Wolcie, Władysław Byszewski na cudownym Besonie.
Jan Kowalczyk, Pologne, a fait le parcours en 80,07 secondes.
No i Jan Kowalczyk, 11-krotny mistrz Polski przed ogromną szansą, proszę Państwa.
4 points dans le temps.
Tylko Mikołaj Korolkow może wyprzedzić polskiego reprezentanta.
Son résultat total, 8 points. Jan Kowalczyk, Poland.
Niezwykle dramatyczna końcówka.
Time allowed, 4 penalty points.
No i proszę sobie wyobrazić, na tym niezwykle ciężkim i trudnym parkurze, na którym ustawionych 10 przeszkód w arcy jakiś W takich pozycjach trudnych tylko jedna, właściwie nie zrzutka, tylko punkty, 4 punkty karne za tę wodę.
Total, 8 penalty points.
No i proszę Państwa, milknie teraz stadion. Za chwilę, tu w powtórce widzą Państwo cudowną pracę jeźdźca i za chwilę
Награждается Jan Kowalczyk, Польша.
Jan Kowalczyk, Polska!
La médaille d'or est décernée à Jan Kowalczyk, Pologne.
Słyszeli Państwo? Wiwat na trybunach, Lord Kilanin wręcza polskiemu reprezentantowi, chorążemu Wojska Polskiego, złoty medal olimpijski, proszę Państwa.
The gold medal is awarded to Jan Kowalczyk, Poland.
Ogromna radość tych wytrwałych kibiców, którzy do ostatniego dnia wierzyli, że jeszcze szczęście uśmiechnie się do nas
Серебряную медаль завоевал Николай Корольков, Советский Союз.
La médaille d'argent est décernée à Nikolai Korolkov, Union soviétique.
i słońce. Wielce wzruszony Jan Kowalczyk, a z tyłu za nim
The silver medal is awarded to Nikolai Korolkov, the Soviet Union.
z nisko opuszczoną głową, bardzo zmęczony 11-letni Artemor, wyhodowany w Janowie Podlaskim, cudownie skaczący dzisiaj.
Бронзовая медаль вручается Хоакину Пересу де лас Эрасу, Мексика.
Drugie miejsce Mikołaj Korolkow
La médaille de bronze est décernée à Joaquín Pérez de las Heras, Mexique.
i proszę Państwa, trzecie miejsce, brązowy medal Jacques Era Perez z Meksyku.
The bronze medal is awarded to Joaquin Perez de las Heras, Mexico.
Po dogrywce z Oswaldo Mendezem z Gwatemali wywalczył brązowy medal Meksykanin. Wspaniały, wzruszający moment, proszę Państwa. Ostatni dzień igrzysk. Biało-czerwona na maszcie. Chór kibiców polskich. Jeszcze Polska nie zginęła. Złoty medal polskiego jeźdźca.